Chciałam wszystkich serdecznie przywitać, ponieważ dzisiaj jest wyjątkowa okazja do obchodzenia jubileuszu dziesięciolecia Zespołu Interdyscyplinarnego Przeciwdziałania Przemocy w Rodzinie w Bielsku-Białej. Jeżeli chodzi o skalę problemu przemocy, czyli chodzi tutaj o liczbę rodzin, która była objęta pomocą interdyscyplinarną w naszym mieście, to 3112 rodzin skorzystało z tej pomocy. W tych rodzinach zostało wszczętych 4180 procedur na przestrzeni oczywiście 2011 do 2020. Tak na dobrą sprawę w jednej rodzinie może pojawić się kilka formularzy niebieskich kart A, ale liczymy to jako jedna procedura. Liczba zakończonych niebieskich kart to 2921. Polega to na tym, że co roku sukcesywnie członkowie grup roboczych zakończają procedury. Procedurę zakończa się z dwóch powodów. Albo dlatego, że ustała przemoc i został zrealizowany indywidualny plan działania, albo dlatego, że nie ma zasadności podejmowania dalszych działań. I ta liczba świadczy, że te procedury zostały zakończone.
Bardzo się cieszę, że Państwo znajdujecie ten czas, znajdujecie to swoje poświęcenie i dzielicie się tą swoją empatią, dzielicie się tą swoją wrażliwością z drugim człowiekiem i rozwiązujecie te różne problemy, które tak naprawdę na co dzień bardzo często gdzieś tam nie znajdują tego światła dziennego, a one istnieją gdzieś tam w tych zaciszach domowych, te trudne sprawy się toczą. W imieniu swoim i oczywiście w imieniu prezydenta Bielska-Białej, pana Jarosława Klimaszewskiego, ogromne słowa podziękowania za Państwa pracę. Dziękuję bardzo.